Siemano, dzień dobry, witam was serdecznie dzisiaj troszkę z opóźnieniem mocnym, ale przyznam się szczerze, miałem mocny dylemat i problem, co tutaj dorzucić na swojego dubla na dzisiaj, także lecimy na szybkości. Promocja na Admiral Becie cały czas jest tutaj aktualna, jeżeli ktoś chce sobie skorzystać z tysiąc trzysta złotych bonusu przypisany do trzech pierwszych depozytów, to ja zapraszam serdecznie do pierwszego komentarza pod tym filmem, gdzie będzie znajdował się link do założenia konta. Podczas zakładania konta najważniejsza kwestia to potwierdzenie zgód marketingowych i już bonusy będą na ciebie czekały później. Pierwszy z nich to bonus przypisany do pierwszego depozytu, jest to podwojenie, czyli sto procent do dwustu. I jeżeli tutaj wpłacisz maksa, dostajesz dwadzieścia pięć złotych freebeta, przy drugim depozycie jest to pięćdziesiąt procent do sześciuset i tutaj jeżeli wpłacisz maksa, również dostajesz freebeta, tym razem jest to siedemdziesiąt pięć złotych i przy trzecim depozycie jest to dwadzieścia pięć procent do czterystu. Tutaj już freebeta nie ma. Bonus jest do trzykrotnego obrotu, kupony składające się z trzech zdarzeń. Każde zdarzenie musi mieć kurs minimalny jeden trzydzieści, łączny dwa pięćdziesiąt. Będą zaliczały się właśnie do obrotu bonusem. Dodatkowo, żeby grać za bonus, trzeba obrócić się kwotą, którą się wpłaciło na saldo depozytowe. Przykładowo, przy pierwszym depozycie wpłaciłeś dwie stówki, dwie stówki dostałeś bonusu, no to za dwie stówki salda depozytowego najpierw musisz zagrać kupon, bądź kupony, które będą później odblokowywać bonus. Dodatkowo, jeżeli te kupony z salda głównego będą spełniały warunki obrotu bonusem, to od razu ten obrót bonusem będzie nabijany. Fajna właśnie to jest sprawa, bo to jest taki smaczek, nie? Malutki, ale zawsze. Jak ktoś jest zainteresowany, zapraszam serdecznie jeszcze raz do pierwszego komentarza pod tym filmem, a my lecimy jeszcze z konkursem. Oczywiście Kubisław jak zawsze będzie do zgarnięcia i co trzeba zrobić, żeby o niego powalczyć. Łapa w górę, subskrypcja tego kanału i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minuty pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Sundsvall a Trelleborgiem. To jest Szwecja Super Etan albo Super Tan, nie wiem jak to się czyta, szwedzki to w ogóle już jest nie moja bajka. Typujecie do godziny dziewiętnastej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie nie biorą udziału w zabawie. No i dobra, sprawdźmy, co tam się zadziało wczoraj i co się będzie działo dzisiaj. Generalnie trafiliśmy wczoraj wszyscy trzej i to chyba był taki drugi dzień w tym miesiącu, gdzie był komplet. Good job, guys. Pół żartem, pół serio. Każdy dzisiaj, znaczy no to akurat będzie fakt, każdy dzisiaj jest na co najmniej drugim progu. No i zaczniemy od Łysego. Łysego trzeba pochwalić za wczorajszy kupon, bo fajnie tutaj te dubelki dwa siadły. Dania z Francją, powyżej dwa i pół gola, dwa do trzech, easy. Real Madryt z Pachucą, powyżej dwa i pół gola, trzy do jednego, easy. Dzisiaj Łysy proponuje coś takiego i tutaj jest powrót na pewno do rzutów rożnych, właśnie w meczu Interu Miami z Palmeiras. Tutaj jest propozycja na powyżej osiem i pół rzutów rożnych. Ja kompletnie do tego meczu się nie, odpo- nie odniosę, bo ja tam widzę de- delikatne co innego, delikatnie co innego. I do tego mamy Atletico Madryt z Botafogo powyżej cztery i pół kartek w meczu. Tutaj patrzyłem sobie na średniego, na średniego, na sędziego i jest to Cesar Ramos Pazulueo, Palazuelos.
cztery trzydzieści cztery ma tutaj według SofaScore. Całkiem nieźle, całkiem nieźle. Zobaczymy generalnie, co tutaj będzie. Mam nadzieję, że te kartki będą. Po prostu mam nadzieję, że te kartki będą. Tak jak mówiłem, wczoraj było trafione, to dzisiaj za sto pięć szesnaście. No i dwieście czterdzieści siedem może wrócić. Ja dzisiaj będę na samym końcu, a co? Konrad. Konrad wczoraj trafił trebla z jednym zwrotem. Tutaj mówiłem, że właśnie w tym Klaksvik, z Klaksvik Torshavn może być zwrocik przy trzech bramkach, no były idealnie trzy bramki. A i tak był ciężar z tym overkiem delikatnym, no ale dobra, fajnie, że tutaj to e, zwróciło się. I do tego był właśnie wy-, wygrana Realu Madryt, tym razem sześcioma punktami wygrali. E, I do tego Serbia z Polską z hen-, na handicap minus półtora na Polskę. I tutaj też wymierzone i tam były dosyć spore trudności w czwartym secie, ale ostatecznie się udało. I dzisiaj Kondziu ciśnie coś takiego. Valur Reykjavik, K R Reykjavik, jeden z wielu derbów Reykjaviku, powyżej trzy i pół goli. No po wczorajszym tutaj meczu właśnie, e, gdzie był zwrot w Wyspach Owczych, tym razem Konrad stawia po prostu na powyżej trzy i pół gola. No i tym razem generalnie jest troszkę lepszy, e, meczyk pod to, bo jak spojrzycie tutaj na tabelę, to możecie na szybkości zobaczyć, że to są dwie bardzo overowe ekipy. E, Valur dwadzieścia cztery strzelone gole, szesnaście straconych w jedenastu meczach. Reykjavik, e, tutaj już generalnie był atak na ostatnim meczu, e, właśnie pod chyba overa, nie pamiętam dokładnie co to było, ale no, e, trzydzieści goli strzelonych dla K R Reykjavik i dwadzieścia sześć straconych. To jest notabene, e, ewenement, nie? Bo to jest najlepsza ofensywa w lidze, a oni zajmują dziesiąte miejsce. Fantastycznie. Fantastyczna jest Liga Islandii. E, dobra, co my tutaj mamy dalej? O, kolejny overek. Powyżej dwa i pół gola w meczu Breidablik, z Fram Reykjavik. I tutaj już troszkę gorzej wygląda ta sytuacja. E, I głównie jest to grane ze względu na Fram. Czy nie? Nie, obie ekipy są mniej więcej podobne. dziewiętnaście do szesnastu bilans Breidabliku, a Fram osiemnaście do siedemnastu. Po prostu trzy brameczki niech tutaj, e, siądą i niech Konradowi też siądzie. osiemdziesiąt trzy sześćdziesiąt na stawce było i może wrócić sto siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt dwa. Trochę kopnięte tutaj jest to wszystko przez ten zwrot wczorajszy, no ale lepszy taki zwrot i zwrot wygranej, delikatny nawet na plus, niż kupon w dupę. Wiadomo, o co chodzi. E, no i mój wczorajszy trebel, przyznam się, że nad wyraz łatwo to weszło i kompletnie nie potrafię tego zrozumieć. E, na stawce było dziewięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt sześć, dwieście trzydzieści sześć, siedemdziesiąt osiem wróciło, no i ten handicap, nie, minus trzy i pół w bardzo niskiej szwedzkiej lidze. dziesięć do zera się skończyło, no po prostu nie mam pytań. E, do tego Klaksvik miał strzelić dwie bramki, dwa do jednego się skończyło Ideolo, e, i Juventus miał wygrać cztery do jednego Ideolo. Juventus w ogóle w szoku, w szoku jestem, że oni tak ofensywnie tutaj grają. E, no i mój trebel na dzisiaj, a nawet dubel.
Bardzo ciężko mi było w ogóle wybrać mecze i takie gówienko w sumie trochę z tego wyszło. No, nawet podwojenia nie ma. dwieście trzydzieści sześć na stawce i siedemdziesiąt osiem groszy. Stawiam tutaj na zwycięstwo Dundalk z Finn Harps. Dundalk na wyjeździe gra z ostatnią drużyną, albo z przedostatnią. Zaraz sobie tutaj tabelę otworzę i będę wiedział wszystko. Gdzie jest ten Dundalk? Dundalk. Wydaje mi się, że oni z ostatnią grają. Z przedostatnią. No to dobra, to gdzieś tutaj ten bazyl grania na wyjeździe z ostatnią drużyną jest tutaj ominięty. No i po dwóch remisach przychodzą do tego spotkania. No liderowi nie, nie przystoi tutaj trzeciego remisa zgarnąć, tym bardziej, że grają z drugą najgorszą ekipą. Po prostu, no to tyle tutaj wywnioskowałem z tabeli. Nie ma z tym, w tym żadnej wielkiej filozofii. I do tego Seattle Sounders z P S G tutaj też nie ma wielkiej z filozofii, bo stałem tutaj na handicap minus półtora P S G po wpadce z Botafogo, no myślę, że po prostu będą chcieli się zrehabilitować. A, dis, a dla Seattle Sounders to jest takie stop, stopniowanie poziomów. Najpierw grali z Botafogo, e, przegrali dwa do jednego, później grali z Atletico Madryt, przegrali trzy do jednego i teraz najtrudniejszy rywal czeka ich, e, bo P S G jest najmocniejsze w tej grupie, pomimo tego, że nawet nie są tutaj na pierwszym miejscu. Mam nadzieję, że to się zazieleni, bo, bo namęczyłem się. <laughs> Namęczyłem się szukając tych typów. E, to by było na tyle dzisiaj. Jeszcze live około piętnastej będzie odpalany. E, no i co? Widzimy się. Widzimy się albo na live, albo na jutrzejszym filmiku. Siemano!